Przyszedł pamiętny dzień 13 grudnia 1981 roku. Niezgodnie z prawem wprowadzono stan wojenny. Rano mama mieszkająca o piętro wyżej budzi nas i mówi, że wybuchła wojna. Jaka wojna? Wojna z narodem, odpowiada. Szok. Tego się nie spodziewaliśmy. Z radia sączy się muzyka Chopina. Telefony nie działają, jakby wszystko zamarło. Niedobrze, przecież mamy zamówiony spektakl sztuki papieża pod Warszawą, ale niestety jest zakaz podróżowania. Może jednak jechać? Nie, nie mogę narażać kolegów. Jadę na miejsce spotkania pod kościół Świętej Anny, by odwołać wyjazd. W księdze pamiątkowej wykładanej podczas przedstawień, gdzie widzowie wpisywali swoje uwagi, a do której wpisał się także kardynał Stefan Wyszyński, który przyszedł na przedstawienie, została wpisana na pustej kartce pamiętna data 13 grudnia 1981 roku. Księga poleciała do Watykanu. Pamięć wydarzenia została. Wracam do domu. Coś trzeba robić, trzeba się czegoś dowiedzieć. Jesteśmy bardzo zaniepokojeni i przerażeni sytuacją. Przecież to historyczna chwila, uświadamiam sobie. Łapię więc za aparat fotograficzny Rycho, dwie rolki nowych filmów Kodaka i jedziemy do ambasady Japonii, by czegoś się dowiedzieć. Rycho poszła do ambasady, a ja stoję i czekam po drugiej stronie ulicy, naprzeciwko kina Moskwa. Przed kinem palił się koks w koksiaku i ogrzewał uzbrojonych żołnierzy. Obok nich stał czołg. Na budynku na górze napis Kino Moskwa i wielki panel reklamowy z tytułem filmu Coppoli Czas Apokalipsy. No tak, lepszego tytułu na sytuację w kraju żaden scenarzysta by nie wymyślił. Łapię więc za aparat, wyjmuję z futerału. Jestem tyłem do kina, więc do żołnierzy. Obok mnie facet myje szybę sklepu.
Odwracam się i podnoszę ręce z aparatem, a facet do mnie szeptem, żebym uważał, bo jakaś baba na przystanku pokazuje mnie palcem. Ja robię zdjęcie, chcę schować aparat do torby i widzę biegnących kątem oka przez ulicę żołnierzy. Są już przy mnie. Oddaj aparat. Chcę powiedzieć, że to nie mój, a narzeczonej, a narzeczona... I tu ugryzłem się w język, bo jakbym powiedział, że Japonka i że poszła do ambasady, to może by mnie zwinęli, bo pewnie szpieg. Jednocześnie jestem przerażony, bo nie mogę stracić aparatu Richo, więc mówię, że to nie mój aparat. Myślę, jest drogi i dla mnie nie do odkupienia. Mówię, że oddam film, bo jest nowy i tylko na nim jest jedno zdjęcie. Oddam też drugą rolkę, jest pusta. Pierwszy popatrzył na drugiego, drugi kiwnął głową. Oddałem filmy i odetchnąłem. Udało się. Aparat Richo uratowany. Ja też, bo mnie nie aresztowali. Richo wróciła z ambasady bez żadnych wiadomości, nic nie wiedzieli. Ale nie dałem za wygraną. Wróciliśmy do domu po filmy. Musiałem dokumentować ten dzień. Likwidowano Biuro Solidarności na Mokotowskiej. Tam zgorączkowani pojechaliśmy. Robię zdjęcia, lecimy w górę po schodach jakichś domów, pukamy do mieszkań, chcemy zrobić kilka zdjęć z góry. Rycho jest ze mną i w ogóle się nie boi? Chyba nie zdaje sobie sprawy. Nie wiem, ale dzielnie mi towarzyszy. A ludzie są fantastyczni. Nikt nie odmawia, chętnie wpuszczają nas do środka, na balkony. Cykam szybko, żeby nikt z dołu nie zauważył i zbiegamy po schodach. Dobrze, że nie zauważyli. Inaczej byłby to bardzo pechowy dzień. Tym bardziej, że 13 grudnia to także dzień urodzin Rycho. Właśnie, więc jedziemy na deptak na krakowskie przedmieście. Chcemy kupić ciastka ze sklepu cukierniczego w hotelu europejskim. Przed samym wejściem do sklepu czołg. Stanęliśmy. Patrzymy czołgiście w twarz. Zrobić zdjęcie czy nie? Nie odważyłem się. Czołgista z rozmysłem powoli kieruje karabin maszynowy w naszą stronę. Ustawił cel. Weszliśmy do sklepu. Wieczór urodzinowy Richo spędziliśmy w minorowym nastroju. Nie wiedzieliśmy, co nam, co wszystkim przyniesie przyszłość. Tylko ciastka tego wieczoru były wyborne.
Kilka dni później w centrum miasta, w bocznej uliczce wszedłem do małego sklepiku z aparatami fotograficznymi. Tak dużego wyboru aparatów jeszcze nie widziałem. Tu chyba przynosili zabrane ludziom aparaty. Jeszcze coś niesamowitego. W niedługim czasie widzę podobne zdjęcie do mojego, które mi zabrali w rolce, ale cyknięte gdzieś z mieszkania, z góry. Potem dowiedziałem się, że było to słynne zdjęcie Chrisa Niedenthala. Na nim był opancerzony transporter i żołnierze, a na budynku kina Moskwa, no właśnie, powinien być napis Kino Moskwa. Ale niestety napis zniknął. Został tylko tytuł filmu Czas Apokalipsy. Słynne zdjęcie roku niemiecki Newsweek ocenzurował. Ale ja wtedy miałem satysfakcję, że wpadłem na ten sam pomysł, co reporter Newsweeka. I zaczął się czas zabijania wolności. Upłynęło 8 bardzo trudnych lat. I w 1989 roku dzięki konsekwentnej walce, ludzkiej solidarności i sprzyjających warunkach Polska jako pierwsze państwo w Europie uwolniła się z totalitarnego systemu sowieckiego. Po długiej nocy stanu wojennego słońce wolności wzeszło nad Polską.